Mamy coś na pace nowego. Się domyśleć, co to jest. Będzie zabawa. Jo! No wygląda zarąbiście. Jo! Kurde, no nie. Haj, tu z samochodu są ze mną dwa naczelne boomery, czyli ojciec i wuja Rogal.
Hej. Siema.
Jedziemy na Daszewice i mamy coś na pace nowego, co wam się na pewno spodoba. Mnie to mega ciekawi i już chcę to przetestować, ale jeszcze chwilę musimy pojechać. No i oczywiście sub, social, wiecie o co chodzi. No i widzimy się już na daszkach. Bierzemy sprzęta. Już możecie się domyśleć, co to jest. No, myślę, że będzie zabawa na tym totalnie co innego. Już myślę, że wiecie, co to jest. Dokładnie tak, to jest surron. Wujek sobie wypożyczył, ale jako iż wujek sobie wypożyczył, to my sobie od niego też trochę wypożyczymy, sobie pojeździmy. Będzie fajnie. Jeszcze chwila, jeszcze momencik. I zaraz zobaczycie go w całej okazałości. O, dobra, działa. Jo! Ale fajne! Dobra, no to teraz zobaczcie go sobie w całości, w pełnej okazałości. No moim zdaniem kolorki mega spoko, jest jeszcze pomarańczowy z tego co pamiętam. A teraz zobaczcie, jak Surron lightbee L1E dokładnie wygląda. Koniec tego oglądania, czas na zapierdzielanie. Czekaj. Dobra, sporcik.
I poszedł.
Nie tak, nie wydajesz dźwięku.
O kurde, ale to idzie. Ale mnie botem obsypało. Ale zarąbiste, ej, to naprawdę idzie.
Kask na banie i zaczynamy solidne testowanie.
Dobra. Jo, ale to leci. Jo! Nie wiem, czy coś na razie atakować. Na razie się przejadę. Ale kurde, jest błoto na maksa. O kurde. Jo! Jo, ale to idzie. Ej, ale to jest zabawa.
Jo, to normalnie pod górki podchodzi. Ale zarąbiste! Jo! Jo! Dobra. Coś tutaj. Próbuję wyjechać. Dobra. Tu trzeba ostry rozpęd wziąć. Na tym. Na kacie to bym tu strzelił ze sprzęgła, ale tu nie ma z czego strzelać. Ogień! O, ja pierdzielę, ej, serio, to jest zarąbista zabawa. Ale jak widzicie, jest błoto na samym dole i ciężko jest mu się dosyć mocno rozpędzić. Ale kurde, ciężko. Są migacze normalnie. Joc! Ej, dobra, zaraz wyjadę to. <laughs> Teraz to wyjeżdżam.
No i dupa, nie udało się podjechać, ale już dłużej nie będę męczył pszczółki. Ale dobra, lecimy dalej testować.
A też se skoczę. Dobra, no to teraz trochę wygłupu. Zobaczcie, mała zabawka, a jak cieszy. Zarąbista zabawka. Trzeba coś polecić dalej.
132, 3 metry, może dalej. Pięknie! Pięknie!
Chyba się zdziwił, jak można wyskoczyć.
O kurde. <laughs> Pardon. O kurde. No nie, no nie, nie. No i Surronik przetestowany, moim zdaniem mega super zabawka, więc czekam teraz, aby dostać kolejne modele na testy, a teraz wuja Rogal wsiada. Trzymaj wuja i lecisz. Łogień.
Dobra, idziemy zobaczyć, jak tam Boomer Rogal se radzi. Dobra, gdzie on jest? O, widzę go, widzę, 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 widzę. Jest z chłopakami. O, i nogi już jako amortyzator. Elegancko. No normalnie. Ekstra!
Wuja, jakie są twoje odczucia z przejścia z Husqvarny na właśnie takiego Surrona?
Dużo niższy, dużo mniejszy, opona łysa, ciężko podjechać, ale zabawa jest.
No. No, zabawa jest, sam tego doświadczyłem.
Zabawa jest. Moc jest, zobaczymy, na ile wystarczy baterii.
No dobra.
Lecimy.
Dawaj wuja. Jak widzicie, bezdźwięczny, więc można sobie niedaleko chaty polatać po lasach i nikt nawet się nie dowie, że tam jeździcie. No moim zdaniem super.
Pojeżdżone, pobawione, więc teraz czas na szybkie podsumowanie. Więc w dużym skrócie, jestem mega zachwycony i nie spodziewałem się, że Surron będzie sobie tak dobrze radził w takich ciężkich warunkach. Przy okazji jestem mega ciekaw, jakby sobie radził duży Surron, właśnie taki Storm Bee, czyli pszczoła burzowa. Jeśli chcecie testy tego motocykla, no to piszcie w komentarzach. A jeszcze co do baterii, wytrzymała ona prawie 2 godziny. Nie zdziwiłem się zbytnio, bo jak wiecie, ja się nie opierdzielałem i cały czas łoiłem go na trybie sport. No i co? To tyle, zostawcie łapkę w górę, będzie mi mega miło, no i nara!